Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Vlog. Bardzo Wam się spodobał pomysł na glutki z pasty do zębów i kleju, więc tym razem pokażę Wam, jak zrobić glutka Gudetamę, którego znacie z zestawów Japana zjadam. Chciałam go zrobić na wzór mojego gudetamowego antystresa, którego kupiłam w Japonii. Przetestowałam dla Was specjalnie różne kleje i różne pasty, żeby wybrać w końcu to połączenie, które działa najlepiej. Do zrobienia glutka będziecie potrzebować kleju do papieru w płynie. Ja kupiłam najtańszy przezroczysty w sklepie papierniczym. Ten biały niestety nie działał zbyt dobrze. I pasta do zębów. Tutaj akurat nie zadziała każda pasta, tylko i wyłącznie żelowa. Jeśli użyjecie zwykłej, to Wam niestety nie wyjdzie. Oczywiście to nie musi być Colgate, ale ze wszystkich, które testowałam, tylko ta działała. Jeśli nie jesteście pewni, czy wyjdzie Wam z Waszej pasty i kleju, to sprawdźcie na małej porcji. Nie ma sensu ich marnować, jeśli nie działają. Pamiętajcie też, żeby pasta była bez koloru, bo inaczej nie będzie wyglądać jak białko. Do zrobienia naszego gudetamy musicie przygotować modelinę lub jakąkolwiek inną utwardzalną masę. Ja tutaj mam ciasto plasto. Lakier do zabezpieczenia modeliny. Ja kupiłam błyszczący lakier do modelin Fimo, ale obojętnie jakiego użyjecie. Możecie też wziąć przezroczysty lakier do paznokci, ale on po czasie może odpadać od masy. Do tego marker niezmywalny z cienką końcówką i coś do mieszania. Zaczynam od zrobienia gudetamy. Biorę sobie mojego gniotka, żeby mi służył za wzór. Moja żółta masa jest zbyt jaskrawa, więc dodam do niej trochę pomarańczowej. Wyjmuję kawałek żółtej masy i ociupinkę pomarańczowej i mieszam je ze sobą. Odrywam od niej kawałek na nóżki i rączki, a potem formuję w owal. Kiedy mam już podstawowy kształt gudetamy, formuję dwa małe stożki i przyklejam od dołu. To będą jego nóżki. Potem formuję mały wałek i przyklejam go na płasko, tworząc łapkę. Tak samo robię drugą. I teraz czas na zadek. Używam do tego szpatułki, ale jeśli jej nie macie, to możecie użyć wykałaczki. Jeśli używacie modeliny, to teraz jest czas, żeby ją ugotować lub upiec. Kiedy masa jest już utwardzona, biorę marker i rysuję oczy i buzię. I tak się prezentuje cały gudetama.
A teraz lakier. Ja używam tu lakieru do modeliny, ale możecie też próbować z innymi lakierami. Maluję go po to, żeby utrwalić marker i zabezpieczyć przed przyklejaniem do masy. Teraz pozostawiam go do wyschnięcia. W tym czasie przygotowuję masę. Możecie ją zrobić na oko lub użyć łyżeczek. Napełniam łyżkę klejem i wylewam na naczynko, w którym będę mieszać masę. Teraz biorę pastę i odmierzam jej tyle samo lub troszkę więcej niż kleju. Całość intensywnie mieszam do czasu, aż mieszanka zgęstnieje i zacznie się odklejać od naczynia. Jeśli mieszacie dłużej niż minutę i nic się nie dzieje, to dodajcie więcej pasty. Jeśli nadal się nie odkleja od naczynia, to znaczy, że macie złą pastę lub zły klej, bo niestety nie każda działa. Kiedy masa zacznie się odklejać od naczynia, biorę masę w dłonie i mieszam ją dalej w ten sposób. Na początku będzie się trochę kleić do palców, ale przestanie, kiedy składniki się już dobrze wymieszają. Jeśli użyjecie kolorowej pasty lub dodacie jakąś farbę, to wyjdą Wam kolorowe glutki. Możecie zobaczyć, jak je zrobić, klikając w prawym górnym rogu. Kiedy gudetama całkowicie wyschnie, przykładam go do masy i sprawdzam, czy nie jest jej za mało. Jeśli jest ok, zawijam go w masę i gotowe. Można się zacząć bawić i rozciągać naszego nowego przyjaciela. Masa się nie klei, jest bardzo podobna do tej sklepowej, ale pachnie o wiele lepiej. Kiedy skończycie zabawę, wystarczy zawinąć glutka szczelnie w folię spożywczą i schować w ciemne miejsce. Zachęcam Was bardzo do wypróbowania mojego przepisu. Podzielcie się Waszymi glutkami na Instagramie, oznaczając Agnieszka Grzelak Vlog. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się ciepło i pa pa! I jakbyście nie mieli pomysłu, co teraz oglądać, to zapraszam do obejrzenia odcinka w Studio Tymbark, w którym gościnnie brałam udział.